Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Z F S A dziewiętnaście na mapce Cybuchowo Odbudowa Gospodarstwa Sezon drugi. W odcinku w tym e, dalej kontynuujemy żniwa, teraz rzepa siane w końcu e, na nowo kupionej e, polu, to więc dużo tam nie będzie tych zbiorów, nie będzie tak jak na poprzednich polach, później wam pokażę statystyki. Udało mi się kombajn naprawić, aczkolwiek niestety musiałem drugi silnik wstawiać. Tamten się okazało, że no coś, no niestety zatarł się, wskaźniki temperatury inaczej wskazywały, co innego wyszło, no i wiecie, rozumiecie, niestety <laughs> szlak trafił. Wskaźnik pokazywał, że ok jest, a tam chłodzenie walło, silnik poszedł, jeszcze olej gdzieś wypierniczył po drodze. No to rozumiecie, no to ciekawie to nie było. No, ale udało się, wydałem piętnaście tysięcy na drugi silnik. No akurat tyle, chociaż udało się w jeden dzień wszystko załatwić. Dostęp był akurat szybki, transport, pojechaliśmy kupić silnik. Ile pochodzi, tyle pochodzi. Miejmy nadzieję, że ten dłużej pochodzi. Sprawdzaliśmy teraz ten wskaźnik niby teraz już jest naprawiony. No ponoć po prostu to nie sykało, no cóż, no życie, no dobra. Ja tutaj już rzepak pierwszy, mówię, kupiona działka, jest zielony jasny, no to czyli nie jest tak źle. Dobra, jedzie autopilot, ja wam tutaj e, pokażę. Hmm. Tutaj muszę jeszcze próbki gleb przeprowadzić i tak dalej, bo tu nic nie wiadomo jest. No jest ten kolor taki, no sto procent zbiorów jest, no nie jest to źle, dobrze było. Tutaj miałem aż prawie po sto dwadzieścia pięć procent, ładnie z tego pola trzynastki zebrałem, gdzieś tu było plony, dwadzieścia osiem tysięcy litrów, z dwunastki zebrałem dwadzieścia tysięcy litrów, tak piszę, no. No i tyle zebrałem, no i z pięćdziesiątki czwórki zebrałem dwadzieścia jeden tysięcy plonów, no to czyli tak źle nie było. To było dziewięćdziesiąt jeden hektara na pięćdziesiątce czwórce, trzynastka było jeden zero sześć, no to tam trochę więcej. No i dwunastka siedemdziesiąt pięć, a tutaj mamy na tą chwilę jeden przecinek siedem hektara. No cóż, zobaczymy. Na razie tyle jest ten. Zobaczymy, ile to będzie, no, bo tutaj zaraz muszę pilnować tego pracownika, żeby zaraz go nie odwalił. No już odwalił, jakby standardowo, bo drzewo mu przeszkodziło.
E, więc miejmy nadzieję, że będzie dobrze te zbiory. No to później wam pokażę, że to będzie jechało tam od razu na biopaliwo, bo tam już jest wszystko kupione, wybudowane. Więc nie ma co tamto. A tu jeszcze zero nawozu praktycznie było, no to wiecie. Chyba był jakiś tam, ale tego w statystykach nie ma na tej trzydziestce. Próbki gleb się później zrobi, teraz po żniwach od razu wejdę, zrobię, za czym to będę robił. I zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, cofniemy sobie, bo to ten pracownik tam już. Dobra, to później pojedziemy, ten pracownik robi jak chce. Robi tak jak mu nakazano. No cóż, na całe szczęście udało się ten kombajn naprawić i mogę teraz funkcjonować poprawnie. No cóż, żniwa jak żniwa, tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, że są zarąbiste. W końcu po tamtej klęsce, co żywiołowej sobie przeszła, to teraz jestem zadowolony. I jeszcze kolejne pole ze soją muszę zakupić, już mam wybrane. Tam też będą no plony na, na wysokości stu siedmiu procent. E, bo to tam też będzie kupione. Jeszcze zobaczymy, może zdążymy przed żniwami kupić. Bo mi niestety <laughs> soja mi jest potrzebna, mam mało soi. Okazało się, że no plany mi się zmieniły i muszę od gospodarza wykupić, a tam to kosztuje. Zobaczymy, no tak trochę tak dziwnie, ale dobra, mimo to ładnie jest, elegancko. Tu na razie wszystko działa. Chłodzenie działa, po prostu gdzieś z łopatki przestały się kręcić. Dziękuję, do widzenia. No na razie wszystko działa, paski, wszystko ok. No cóż, dobrze się udało uratować, bo tak to już by była w ogóle klęska. Wypożyczyłem, kosiłem bizonem gigantem, ale no niestety, no jednak no tamten jest spory bydlak. A mi na początek nie jest taki aż bydlak potrzebny. A początek, no ja bym już wolał i tak, i tak w nowe maszyny iść, niż złoma jakiegoś kupować, można tak powiedzieć, no. On też w dobrym stanie zachowany nie był, już widziałem tam kilka rzeczy, no trzeba by było naprawiać od razu. Więc no cóż, mówię, no cóż, uda się tego naprawić, ale no cóż, udało się, to można zarobić się. Tam jakoś motowidła szybko się kręciły, że naprawdę nie wyrabiałem, nie wiem, nie można było ich ustawić, tam jakieś małe problemy było. Tu chociaż klimatyzację mam, tak myślę. Chyba tak jest, gdzieś tu chyba klimatyzacja jest, bo tak to przerąbane. Tam to w ogóle szybką otwartą, bo taka gorąco.
No cóż, tak jak w poprzednim odcinku. Jak skończę, będę na miejscu tam rzepak wyładowywał. No to zobaczymy się. Do zobaczenia. No dobra, już po żniwach jest. Ja zaraz jadę z transportem. Kombajn tu zostawimy, przyjdę po niego. No cóż, teraz bez awarii. Tak jak powinien, tak zrobił. Ukusiliśmy trochę rzepaka. trzynaście ton, czyli nie jest tak źle. Teraz jedziemy. O, sąsiad będzie płakał. Do, jedziemy do mojej przetwórni paliwa. Trochę może z tego paliwa będzie. Tak miałem, taki miał cel. W następnym sezonie będzie więcej rzepaków posieję. W tym sezonie już będę siał. Zobaczymy jeszcze, jakie pole może zdąży się kupić. O, tu jest jakieś gotowe, trzydzieści dwa. Co tu było? Zboże, zboże. O, to może to się kupi. No, no zobaczymy. To jest uprawiony, gotowy podsiew rzepaka. Zobaczymy. Ile ta trzydziestka dwójka kosztuje. Od tego zacznijmy. No to jest... O, to trzeba by było, to, to wiadomo, to by się zrobiło. zero dziewięćdziesiąt hektara, cena jest trzydzieści sześć tysięcy. No może jeszcze w tym sezonie się uda zaraz dwa pola kupić, ale to chyba będzie prędzej, będę musiał coś sprzedać. Deski na pewno wywiozę, bo tam deski stoją. No, deski stoją, będzie trzeba je przetransportować. Dobra, jedziemy. Paliwo mamy jeszcze. Oj. Zobaczymy, jak z tym paliwem wypadnie. Miejmy nadzieję, że wypadnie, bo to jest drogie paliwo. No cóż, zaraz widzimy się po drugiej stronie drogi. No dobrze, dojechaliśmy tu na moje teryta, tereny. Tutaj stoi ta cała... Czekaj, tutaj będzie, czy tutaj? Chyba tutaj będziemy sypać, ale pewny nie jestem. Hmm, gdzie to będziemy sypać w ogóle? Hmm, tutaj? Hmm, no nie wiem. Nie sprawdziłem, gdzie to może być. Tu jest tak, tu jest tak, ale tutaj gdzieś musi być, ale... A, tutaj zobaczymy, ściągniemy plandekę. Podjedziemy jeszcze raz.
I za ekipowanie na tył weźmiemy. Może dlatego, bo nie złapało triggera. O, jest. Oj, co jest? No powinno się inaczej. Ja pierniczę, chyba będą jakieś problemy tutaj widzę. Mm. No cóż, będę miał tu jakiś problem, widzę. Trigger mi tutaj nie łapie. No widzicie? No ja nie mogę, no nigdzie tu nie pisze, gdzie to wysypać. No, no gdzie tu, jaki trigger, gdzie to wysypywać w ogóle? Gdzie tu, tutaj, co tutaj? Tutaj się wysypuje? Nie wiem. No cóż, to pozbieram na rzepak. Może i faktycznie do tego korytka trzeba wysypać, ale pewny nie jestem. O, jestem przyczepą, manewrowanie tam. Dobra. Oj, ludzie, mówię wam, ja chodź, nachodziłem się, nachodziłem, naszukałem się. W końcu mi się udało znaleźć. Tu trzeba było podnieść ten daszek do góry. Tu się podchodzi, podnosi wajchą. No nie mogę. No tak dziwnie się sypie, ale dobra, no musiał wrzucać to. Mówię, ja nie mogę, ja tyle chodzę, szukam, szukam, szukam. Aż w końcu udało mi się znaleźć. No cóż, już byłem wkurzony na maksa, już byłem tak wkurzony, mówię, ja pierniczę. No gdzieś patrzę, tri, patrzę po tych. O, tutaj odpad mi się już robi, kiszonka, o ty. Kiszonka mi z tego się robi. Ciekawe, czy zwierzęta będą mogły jeść to. Ciekawe. Eee, no cóż, zobaczymy. Jak kiszonka, to bym już miał z głowy jeden. No dobra, zobaczymy.
No cóż, po ciężkich próbach, błędów w końcu się udało. A tu jest mikser jeszcze. Mikser dla świnek, bo mam zamiar dużą hodowlę. Tutaj cała pszenica szła, no tutaj jest panel, jeszcze tego brakuje, słonecznika, buraka i tak dalej, tam soi, soi, dlatego będę musiał soi wziąć, sypać słon albo słonecznik, bo rzepak już poszedł tutaj. No dobra, i pod i tym się zamyka, ja mówię, szukam, ludzie, mówię, o już sto pięćdziesiąt mam oleju napędowego. Mówię, ja chodzę, szukam, mówię, no do jasnej cholery, gdzie to jest, no mówię, no normalnie już mnie tak zaczęła, o jeszcze ciągnik drugi skasowałem. Ja już się kurde zacząłem denerwować, mówię, no gdzie to jest, no przecież niemożliwe to jakoś jest. Aż w końcu podeszłem, patrzę, wyskoczyło, mówię, co, cisnę. No mówię, nacisłem i elegancko. Dobra, to zatankujemy, a jakże. No i fajnie, my już mamy pierwsze paliwko, zobaczymy, jak będą ciągniki potem chodzić. No cóż, sorry wam, a sorry za to, co się tu działo, bo nie wiedziałem, że to trzeba podnosić. Teraz wiem, że trzeba się podnosić to. Mówię, trigger tutaj wszystko wyskakuje, bo sprawdzałem. No cóż, dziękuję za oglądanie. Przepraszam, że tyle cięć dzisiaj będzie, ale no cóż. Wiem, że nie chcecie oglądać długich odcinków, chcę tylko z tych szczególnych zrobić. Dobrze, no to tym akcentem tutaj piękną moją fabryką żegnamy się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, na razie, pa!